Dzień dobry, dzisiaj Państwu przedstawiamy Forda Fusion, czyli odpowiednik europejskiego Forda Mondeo. Tutaj ze znanym silnikiem dwulitrowym turbo technologii ECOBOOST, czyli wtrysku bezpośredniego o mocy 240 koni. Jest to auto z 2017 roku. Została tutaj zamontowana instalacja KME nevo Sky Direct właśnie do tego typu silników, <clears throat> z dołożonym jeszcze emulatorem zaworu pompy w celu obniżenia zużycia benzyny. Pokażmy jej poszczególne elementy. I tak, tutaj widzimy komputer do izolacji gazowej z jego podłączeniami. Tu obok mamy emulator zaworu pompy, reduktor z filtrem fazy ciekłej i filtrem fazy lotnej. Tutaj mamy pod obudową filtra powietrza. Wtryskiwacze gazowe w tym przypadku mamy Barracuda, jak widzimy, jest to pojedynczy montaż, każdy wtryskiwacz poszczególny cylinder. I tak, spalanie benzyny w takim aucie jest około 11 litrów, po montażu LPG mamy spalanie na poziomie około 12-13 litrów i do tego dochodzi dotrysk benzyny. W tych autach kształtuje on się na poziomie około 1,5 litra w cyklu miejskim. Czyli oszczędzamy na każdym 1000 km blisko 310 zł. Dla porównania koszt przejechania na benzynie 1000 km jest to 550 zł, na LPG już będzie to około 240 zł. Przejdźmy teraz do wnętrza. Przełącznik mamy zamontowany po lewej stronie w kabinie. Jest on bardzo dobrze widoczny z miejsca kierowcy, a jednocześnie w funkcjonalnym miejscu. Wlew gazu mamy pod klapką. Tutaj zmieściliśmy pełnowymiarowy wlew, bez potrzeby dokręcania jakichkolwiek końcówek. Odkręcamy korek jak w tradycyjnym wlewie i już tutaj przypinamy pistolet. Zbiornik w aucie mamy w miejsce koła zapasowego. <clears throat> To oczywiście na koło zapasowe klient dostaje pokrowiec. Jest tutaj bardzo płytka wnęka. Zdecydowaliśmy się z klientem na zbiornik 409-litrowy, co daje nam około 38 litrów gazu i zasięg blisko 340 km. I tak, podsumowując, cena zestawu czy instalacji KME nevo Sky Direct w tym konkretnym aucie jest to koszt 4900 zł i zwrot następuje po niespełna 15 800 km. Dziękuję i zapraszam na kolejne filmy.